Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna propozycja zestawu komputerowego dla gracza, tak zwany wirtualnik. Jest to komputer budżetowy za około 1825 zł. Jest to, przypominam, propozycja, nie jest to wyrocznia. Pamiętajcie o tym, to dość ważne słowo, bo wiadoma sprawa, że każdy z Was ma inne podejście do tematu i być może Wy wybralibyście troszeczkę inne podzespoły. Ja kierowałem się tutaj tylko i wyłącznie ceną tak naprawdę, ale zależało mi na tym, żeby na tym zestawie można było pograć sobie w najnowsze tytuły na przyzwoitych ustawieniach, powiedzmy średnich czy też wysokich. Rzecz jasna, ceny podzespołów komputerowych cały czas się zmieniają, także ten zestaw całkiem niedawno kosztowałby jeszcze sporo więcej. Natomiast dzisiaj udało się zmieścić poniżej 2000 zł i jak mówię, na tym zestawie powinniście pograć sobie spokojnie, bardzo przyzwoicie w najnowsze tytuły. Teraz pokrótce omówimy sobie podzespoły. Zaczniemy od płyty głównej. Zdecydowałem się na chipset H110. Płyta to dokładnie MSI H110M Pro D. Dlaczego ta? Dlatego, że była po prostu najtańsza. Mi chodziło o to, żeby tą cenę utrzymać poniżej 2000 zł. Mówię oczywiście o całym zestawie komputerowym. I mimo tego, że będziemy tutaj dodawali aktualizację BIOSu, usługę aktualizacji BIOSu, która w sklepie morele.net jest dostępna, to tak czy inaczej cenowo wyjdzie to bardzo atrakcyjnie. I zobaczcie, że mimo tego, iż jest to płyta budżetowa, na tyle znajdziemy, na tylnym panelu znajdziemy 6 portów USB, z czego 4 porty USB 2.0, 2 w standardzie 3.0, DVI, czyli mamy wyjście wideo, gdybyście kiedyś musieli skorzystać z karty tej zintegrowanego, znaczy z tego zintegrowanego układu graficznego w procesorze. Oczywiście jakaś prosta dźwiękówka, karta sieciowa i stare wyjście na klawiaturę czy myszkę PS2. Co do portów SATA, to mamy 4 sztuki, tu będzie dobrze to widać, również powinno Wam wystarczyć i mamy wyjście USB 3.0 na przedni panel obudowy. Także wszystko, co tak naprawdę jest niezbędne, ta płyta posiada. Rzecz jasna, możemy pokusić się o płytę na chipsecie B250, wtedy nie trzeba aktualizować BIOSu, ale ta płyta tak czy inaczej będzie droższa o kilkadziesiąt złotych. Gdybyście chcieli, jak najbardziej taka możliwość istnieje. Aktualizacja BIOSu kosztuje 24 zeta w morele.net, możecie sobie dorzucić ją po prostu do koszyka. A dlaczego BIOS aktualizujemy? Ano dlatego, że wybrałem procesor Pentium G4560 i niestety bez aktualizacji BIOSu na płycie z chipsetem H110 nie bylibyście w stanie tego procesora odpalić. Także ważna informacja. Jest to procesor Pentium, ale jest to procesor, który posiada technologię HT, czyli mamy dwa rdzenie, 4 wątki. To jest dokładnie tak samo jak w przypadku procesorów i3. Cena zaledwie 250 zeta, czyli procesory staniały, bo niedawno jeszcze kosztowały prawie 290 zł. Procesor taktowany 3,5 GHz, dołączone ma chłodzenie, także nie musicie kulera dokupować. Gdybyście chcieli, oczywiście taka możliwość istnieje, gdybyście powiedzmy chcieli mieć troszeczkę ciszej i troszeczkę chłodniej, natomiast te procesory się nie grzeją, ale gdyby nawet, to powiedzmy możecie wybrać sobie Spartana LT od Silentium PC i nie będzie z tym najmniejszego problemu. Wersja Box również procesora daje Wam możliwość, znaczy nie tyle możliwość, co macie 3 lata gwarancji po prostu na ten procesor, bo pamiętajcie, że kupując procesory w wersji OM macie Jeden rok gwarancji i nie ma dorzuconego tam chłodzenia tego boksowego. Rzecz jasna, taki procesor za jakiś czas wypadałoby upgrade'ować i na taki zestawik wsadzić i piątkę, żeby cieszyć się wydajnością w nadchodzących tytułach gier, ale to sami musicie ocenić, kiedy tej mocy Wam zabraknie. Pamięci Patriota DDR4 oczywiście 2x4 GB, taktowanie 2400 MHz. Ponieważ mamy tutaj procesor Kaby Lake, bo Intel Pentium G4 560 to jest Kaby Lake i mamy update BIOSu na płycie MSI H110, spokojnie ta szybkość pamięci będzie jak najbardziej wykorzystana. Opóźnienia CL16, rzecz jasna również wybierałem pamięci jak najtańsze, żeby cenowo zestaw wyszedł jak najniżej. Karta graficzna MSI GTX 1050 Ti, 4 GB VRAM. Jest to wersja karty OC. Wprawdzie mam tutaj jeden wentylator, także chłodzenie nie jest jakoś rozbudowane, ale uwierzcie mi, te karty się nie grzeją, nie powinno być problemu z temperaturami. Chociaż w obudowie, którą za chwilkę Wam pokażę, mamy tylko jeden wentylator 80 mm, także być może temperatury będą wyższe niż zazwyczaj, aczkolwiek karta z pewnością nie będzie się przegrzewała. Karta spokojnie pociągnie najnowsze tytuły na ustawieniach średnich, również wysokich w zależności od gry. Pamiętajcie jednak, że macie tutaj dość słaby procesor, także w niektórych grach trzeba będzie z detalami troszeczkę zjechać i średnie raczej będą bardziej osiągalne, aniżeli te wysokie. Na dane i na system, bo tutaj nie mamy dysku SSD, brałem Toshiba P300 1 TB, taki sweet spot, jak to nazywam, jeżeli chodzi o pojemność. Rzecz jasna, jeżeli komuś potrzeba więcej miejsca na dane, no to musi wybrać większą pojemność dysku HDD. Dalej, obudowa, o której już wspominałem przed chwilą. Silentium PC Brutus M10. Jest to budżetówka za około 100 zł, natomiast mimo tego, że jest to konstrukcja budżetowa, mamy wyjścia USB 3.0 na przedni panel, mamy również czytnik kart SD i microSD. W komplecie niestety jeden tylko wentylator 80 mm na tyle, to Wam tutaj pokażę. Natomiast druga sprawa jest taka, że na płycie, którą Wam tutaj poleciłem, czyli MSI H110 Pro D, mamy tylko i wyłącznie jedno wejście na podłączenie wentylatora w obudowie, także gdybyście chcieli dokupić kolejny na przód obudowy, powiedzmy 120 mm, bo taki tam Wam się może zmieścić, to musicie również dokupić przejściówkę. Taka przejściówka kosztuje od 5 do 10 zł, w zależności gdzie ją kupicie, także również zwiększa się jak gdyby koszt. Miejcie to na uwadze. Także chłodzenie w tej obudowie nie będzie rewelacyjnie, ale za 100 zł moim zdaniem ta obudowa jest najlepszym wyborem. To nie ulega, według mnie oczywiście, wątpliwości. Przejdziemy teraz do zasilacza. Również Silentium PC Elementum 350 W. W zupełności tej mocy Wam wystarczy, nie będzie z tym najmniejszego problemu. Jeszcze będzie, uwierzcie mi, zapas tej mocy w tym komputerze. Także nie ma się o co przejmować. Gdybyście oczywiście chcieli upgrade'ować sobie w przyszłości ten komputer o jakąś wydajniejszą kartę graficzną, wydajniejszy procesor i tak dalej, no to w tym momencie warto pomyśleć, żeby kupić zasilacz o większej mocy. Możecie wybrać coś mocniejszego, powiedzmy rzędu 500 watów i nie będzie to moim zdaniem przesadą. Natomiast w tym momencie, jak mówię, żeby zmieścić się w jak najniższym budżecie, ja brałem pod uwagę ceny podzespołów poszczególnych i wybrałem właśnie ten zasilacz za około 120 zł. Ja go testowałem, uwierzcie mi, naprawdę daje radę.
Tutaj nie ma z tym najmniejszych problemów. Także tak wygląda moja propozycja. Przypominam, propozycja. Przypomnę również o promocji w sklepie morele.net, gdzie kupując zestaw komputerowy za minimum 1500 zł, używając odpowiednich kodów, cały opis promocji w opisie tego filmiku, macie darmową wysyłkę i do wyboru albo pendrive'a za symboliczną złotówkę lub też składanie komputera za symboliczną złotówkę. Także gdyby ktoś z Was nie potrafił kompa złożyć, chciałby mieć już gotową opcję, to taka opcja również tam istnieje. Przypomnę również o zestawach komputerowych na moim forum ITPC. Tam co miesiąc są one odnawiane, odświeżane i znajdziecie propozycje zestawów komputerowych dla osób, które chcą podkręcać, czy też nie chcą podkręcać procesora. Każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do tych zestawów, to jak najbardziej po prostu piszcie w wątku z tymi, znaczy w wątku, gdzie te zestawy są zaproponowane. Także bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was jeszcze na stronkę g2a.com, gdzie można kupować, sprzedawać gry. Z kodem, który zobaczycie na ekranie, macie 3% zniżki. Gdyby ktoś był zainteresowany, zachęcam. Trzymajcie się, hej! Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.